Dziś, 8 września, serca wszystkich wiernych biją mocniej, bo świętujemy narodziny Najświętszej Maryi Panny. To dzień szczególny, kiedy niebo dotyka ziemi, a każda modlitwa niesie się wprost do tronu Najwyższego. Matka Boża Częstochowska czeka na Ciebie z otwartymi ramionami, by przyjąć Twoje życie pod swoją opiekę. Czy słyszysz to wołanie miłości, które płynie z Jasnej Góry wprost do Twojego serca? W tym świętym dniu narodzin Maryi Bóg przygotował dla Ciebie szczególne łaski i cuda. Ale najpierw musisz otworzyć swoje serce i pozwolić, by Matka Najświętsza weszła do Twojego życia. Jak napisano w Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, werset 28. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z Tobą. Te słowa, które Archanioł Gabriel wypowiedział do Maryi, dzisiaj brzmią także dla Ciebie. Jesteś powołany do bycia naczynieniem łaski, tak jak Maryja stała się matką Zbawiciela. Matko Boża Częstochowska, Ty, która patrzysz na nas z Jasnej Góry swoimi pełnymi miłosierdzia oczami, przyjmij nasze serca jako ofiarę całopalną. Pozwól nam doświadczyć tej samej miłości, którą okazałaś Jezusowi, gdy trzymałaś Go w swoich ramionach jako niemowlę. W dniu Twojego narodzenia, Matko Najświętsza, błagamy Cię o szczególne wstawiennictwo za nami u tronu Bożego. Każde Twoje narodziny to nowa nadzieja dla świata, nowe światło w ciemnościach tego czasu. Gdy oddajesz swoje życie Matce Bożej Częstochowskiej, stajesz się częścią wielkiego planu zbawienia. To nie jest przypadek, że dziś słyszysz te słowa, to Boże wołanie, które dociera do Ciebie przez wstawiennictwo Maryi. W Księdze Przysłów, rozdział 31, werset 10 czytamy: Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Tak właśnie Bóg mówi o swojej matce, a przez nią także o Tobie, gdy powierzasz jej swoje życie. Matka Boża nie jest tylko orędowniczką, ona jest drogą, która prowadzi nas bezpośrednio do Jezusa. Gdy modlisz się różaniec, każde zdrowaś Maryjo to krok bliżej do serca Chrystusa. Gdy śpiewasz litanię loretańską, każde wezwanie to prośba o wstawiennictwo u Bożego tronu. Matko Boża Częstochowska, Królowo Polski, Ty, która tak często broniłaś naszą ojczyznę, broń także naszych serc przed złem. Twoim płaszczem okryj nasze rodziny, nasze dzieci, nasze marzenia i pragnienia. Jeśli chcesz doświadczyć prawdziwej przemiany, nie wystarczy tylko modlitwa, musisz całkowicie oddać swoje życie Maryi. To znaczy powierzyć jej każdy dzień, każdą decyzję, każdy oddech, jaki bierzesz. W Ewangelii według świętego Jana, rozdział 2, werset 5, Maryja mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Te słowa, wypowiedziane na weselu w Kanie Galilejskiej, to także jej przesłanie dla ciebie dzisiaj. Zrób wszystko, co Jezus ci powie, a Maryja będzie twoją przewodniczką na tej drodze.
Gdy powierzasz swoje życie Matce Bożej, nie tracisz wolności, przeciwnie, zyskujesz prawdziwą wolność dzieci Bożych. Matko Najświętsza, Ty, która znasz każde nasze pragnienie, każdy nasz lęk, każdą naszą radość, prowadź nas drogą świętości. Niech Twoje macierzyńskie serce stanie się naszym schronieniem w chwilach zwątpienia i naszą siłą w momentach słabości. W tym świętym dniu Twoich narodzin błagamy Cię o łaskę całkowitego powierzenia się Tobie. Nie chcemy żyć już dla siebie, ale dla tego, który przez Ciebie przyszedł na świat. Jeśli słuchasz tych słów, to znak, że Matka Boża już teraz działa w Twoim sercu. Poczuj tę obecność, tę miłość, która płynie z nieba wprost do Ciebie. W Księdze Izajasza, rozdział 61, werset 10 znajdziemy słowa: Radować się będę w Panu, weseli się dusza moja w Bogu moim. Taka radość wypełnia serce każdego, kto prawdziwie powierza swoje życie Maryi. Matka Boża Częstochowska nie jest dalekim obrazem na ścianie, ona żyje, ona słyszy, ona odpowiada na nasze modlitwy. Gdy stajesz przed jej wizerunkiem na Jasnej Górze, czy w swoim domu, pamiętaj, że patrzysz w oczy Matki, która kocha cię bezgranicznie. Teraz, w tej świętej chwili, zapraszam cię do szczególnego aktu oddania się Matce Bożej. Nie odkładaj tego na jutro, nie czekaj na lepszy moment. Dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień Twojego powołania. Niech każdy, kto słucha tych słów, zastanowi się nad tym, jak może głębiej żyć swoim oddaniem się Maryi. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają Twojego serca, zostaw w komentarzach frazę, która najbardziej poruszyła Twoją duszę, niech to będzie świadectwem Twojego oddania. Kliknij przycisk subskrypcji, bo każdy nowy subskrybent to kolejna dusza, która może usłyszeć to przesłanie miłości. Podziel się tym filmem z 5 osobami, które potrzebują usłyszeć o miłości Matki Bożej. Może właśnie Ty jesteś narzędziem w ręku Maryi, by dotrzeć do ich serc. Zostań członkiem naszego kanału, bo członkowie otrzymują szczególne modlitwy i błogosławieństwa, które pomagają w codziennym życiu duchowym. Członkowie mają dostęp do ekskluzywnych treści, które pogłębiają relacje z Matką Bożą i prowadzą do świętości. W pierwszym komentarzu znajdziesz link do naszej playlisty najsilniejszych modlitw. Posłuchaj ich, pozwól im grać w Twoim domu dniem i nocą. Te modlitwy mają moc przemieniania atmosfery w Twoim domu, przyciągania Bożych błogosławieństw i odpędzania złych duchów. Gdy modlitwy grają w tle, Twój dom staje się małym sanktuarium, miejscem, gdzie mieszka sam Bóg. Matko Boża Częstochowska, Ty, która jesteś bramą nieba, otwórz przed nami drzwi do wiecznego szczęścia. W Apokalipsie świętego Jana, rozdział 12, werset 1 czytamy: I ukazał się wielki znak na niebie, niewiasta obleczona w słońce, a księżyc pod jej stopami, a na jej głowie korona z 12 gwiazd. Ta niewiasta to Maryja, nasza matka, nasza królowa, nasza nadzieja w ciemnościach tego świata. Gdy oddajesz swoje życie Matce Bożej, stajesz się częścią tego kosmicznego planu zbawienia.
Twoje małe ofiary, Twoje codzienne modlitwy, Twoje akty miłości, wszystko to ma nieskończoną wartość w oczach Bożych. Matka Najświętsza zbiera każdą łzę, którą przelałeś w modlitwie, każde westchnienie Twojego serca szukającego Boga. Ona wie, jak trudne jest życie na tej ziemi, ile bólu i cierpienia musi znosić ludzkie serce. Dlatego właśnie Bóg dał nam matkę, która rozumie nasze słabości i nigdy nie przestaje się za nami wstawiać. Matko Boża Częstochowska, Ty, która jesteś ucieczką grzeszników, przyjmij nasze żale za wszystkie przewinienia. Nie jesteśmy godni nazywać się Twoimi dziećmi, ale Twoje miłosierdzie jest większe niż nasze grzechy. W tym dniu Twoich narodzin prosimy o łaskę prawdziwego nawrócenia, o siłę do porzucenia wszystkiego, co oddala nas od Boga. Każdy nowy dzień to nowa możliwość rozpoczęcia świętego życia pod opieką Maryi. Gdy budzisz się rano, pierwsze słowa niech będą skierowane do Matki Bożej. Matko, oddaję Ci ten dzień. Gdy kładziesz się spać, ostatnie myśli niech należą do tej, która czuwa nad Twoim snem, jak czuła matka. W Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, werset 46 do 48, Maryja śpiewa: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, że wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Ten hymn Magnificat to pieśń każdej duszy, która prawdziwie oddała się Bogu przez ręce Maryi. Gdy powierzasz swoje życie Matce Bożej, twoje serce zaczyna śpiewać tę samą pieśń uwielbienia. Matko Najświętsza, Ty, która jesteś siedzibą mądrości, naucz nas rozróżniać między dobrem a złem. W świecie pełnym fałszywych proroków i kłamliwych nauk, bądź naszą przewodniczką do prawdy. Twoim światłem rozjaśnij ciemności naszych umysłów, Twoją miłością rozpal ogień w naszych sercach. Wielu ludzi dzisiaj szuka szczęścia w rzeczach przemijających, ale Ty pokazujesz nam drogę do szczęścia wiecznego. Gdy oddajesz swoje życie Matce Bożej, ona prowadzi cię do źródła wszystkich łask, do serca Jezusa. Nie ma większej radości niż radość dziecka, które wie, że ma matkę w niebie. Matka Boża Częstochowska, Ty, która jesteś pocieszycielką strapionych, pociesz wszystkich, którzy cierpią. Niech ci, którzy tracą nadzieję, znajdą w Tobie nowe światło, nową siłę do walki z przeciwnościami życia. Twoim płaszczem okryj chorych, samotnych, opuszczonych, wszystkich, którzy potrzebują Twojej macierzyńskiej miłości. W Księdze Izajasza, rozdział 25, werset 8 czytamy: Pochłonie śmierć na wieki i otrze Pan Bóg łzy z każdego oblicza. Te słowa wypełniają się przez wstawiennictwo Maryi, która prowadzi nas do wiecznego życia. Gdy modlisz się do Matki Bożej, nie mów tylko słowa, otwórz przed nią swoje serce jak otwarta księga. Opowiedz jej o swoich lękach, o swoich marzeniach, o wszystkim, co niosisz w głębi duszy. Ona słucha każdego słowa, rozumie każde westchnienie, odpowiada na każdą prośbę zgodnie z wolą Bożą.
Matko Najświętsza, Ty, która jesteś gwiazdą morską, prowadź nas przez burzliwe wody tego życia do bezpiecznego portu. Gdy fale zwątpienia i troski zalewają naszą duszę, bądź naszą kotwicą nadziei. Twoim wstawiennictwem niech każda burza przemieni się w spokój, każda rozpacz w ufność, każdy lęk w pokój. Oddanie się Matce Bożej to nie jednorazowy akt, ale codzienne odnowienie swojej miłości do niej. Każdego dnia musisz na nowo powiedzieć: Matko, jestem Twój, prowadź mnie. Kropka. W Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 2, werset 19 czytamy: A Maryja zachowywała wszystkie te sprawy, rozważając je w swoim sercu. Tak jak Maryja przechowywała każde słowo Boże w swoim sercu, tak i ty musisz pielęgnować swoje oddanie w codziennej modlitwie. Różaniec to najpiękniejszy dialog z Matką Bożą, każde zdrowaś Maryjo to wyznanie miłości, każde Ojcze Nasz to akt ufności. Gdy odmawiasz różaniec, nie śpiesz się, nie traktuj go jako obowiązek, to czas intymnej rozmowy z niebem. Matka Boża Częstochowska, Ty, która jesteś wspomożycielką wiernych, wspomóż nas w naszych codziennych zmaganiach. Gdy brakuje nam siły do dalszej walki, niech Twoja obecność doda nam odwagi. Gdy tracimy z oczu cel naszego życia, przypomnij nam, że jesteśmy powołani do świętości. Każdy człowiek, który słyszy te słowa, jest szczególnie umiłowany przez Matkę Bożą. Nie ma przypadków w planach Bożych. Jeśli teraz słuchasz tego przesłania, to znak, że Maryja ma dla ciebie szczególną misję. Może jesteś powołany, by nieść innym radość wiary, może masz być świadkiem miłości Bożej w swoim środowisku. W Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 28, werset 19 Jezus mówi: Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. To polecenie dotyczy także ciebie. Masz nieść światu świadectwo o miłości Matki Bożej. Matko Najświętsza, Ty, która jesteś Matką Kościoła, zjednocz wszystkich wiernych w jednej miłości do Twojego Syna. Niech przez Twoje wstawiennictwo ustąpią wszelkie podziały, a jedność w Chrystusie zatriumfuje nad rozbiciem. Twoim macierzyńskim sercem obejmij wszystkich ludzi dobrej woli, prowadź ich drogą nawrócenia i świętości. W dzisiejszych czasach, kiedy świat odwraca się od Boga, Twoje wstawiennictwo jest szczególnie potrzebne. Matka Boża Częstochowska, Ty, która przez wieki broniłaś Polski, broń dziś polskich rodzin, polskiej młodzieży, polskiej kultury chrześcijańskiej. Niech nasze dzieci wyrastają w miłości do Boga, w szacunku do tradycji, w gotowości służenia prawdzie. Gdy oddajesz swoje życie Matce Bożej, stajesz się orędownikiem za swoją rodzinę, za swój naród, za cały świat. Twoje modlitwy, złączone z wstawiennictwem Maryi, mają moc przemieniania świata. W Apokalipsie świętego Jana, rozdział 21, werset 4 czytamy: I otrze Bóg każdą łzę z ich oczu, a śmierci już nie będzie.
Ta obietnica wypełnia się już teraz w życiu tych, którzy prawdziwie oddali się Matce Bożej. Ona osuszy każdą łzę, pocieszy każde cierpiące serce, przywróci nadzieję tym, którzy ją utracili. Matko Boża Częstochowska, Ty, która jesteś bramą nieba, przygotuj nas na spotkanie z Bogiem w wieczności. Naucz nas żyć tak, abyśmy w każdej chwili byli gotowi stanąć przed Trybunałem Bożym. Twoim wstawiennictwem niech nasze życie stanie się ciągłą modlitwą, nieustannym aktem miłości. Gdy nadejdzie godzina naszego przejścia do wieczności, bądź przy nas, Matko Najświętsza. Twoją ręką prowadź nas przez ciemną dolinę śmierci ku światłości wiecznego życia. W Ewangelii według świętego Jana, rozdział 14, werset 2 Jezus mówi: W domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. Te mieszkania przygotowuje dla nas także Twoje macierzyńskie serce, Matko Najświętsza. Gdy oddajesz swoje życie Matce Bożej, już teraz zaczynasz żyć życiem nieba na ziemi. Twoje serce wypełnia się pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, radością, która nie przemija. Matka Boża Częstochowska, Ty, która jesteś naszą matką, przyjmij dziś szczególne oddanie się wszystkich, którzy słuchają tych słów. Niech każdy, kto pragnie żyć w Twojej bliskości, znajdzie drogę do całkowitego powierzenia się Tobie. Błogosław wszystkich, którzy będą słuchać tych modlitw w swoich domach, niech Twoja obecność wypełni ich przestrzeń. Gdy modlitwy płyną w domu, aniołowie zstępują z nieba, by uczestniczyć w tym świętym koncercie duszy. Matko Najświętsza, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na każdym, kto otworzy swoje serce na to przesłanie. Niech siła Twojego wstawiennictwa przemieni życie każdego słuchacza, prowadząc go drogą świętości. W tym świętym dniu Twoich narodzin, Matko Boża Częstochowska, składamy Ci nasze serca jako dar urodzinowy. Przyjmij nasze życie, nasze modlitwy, nasze pragnienia, wszystko, czym jesteśmy i czym mamy być. Niech błogosławieństwo Ojca i Syna i Ducha Świętego, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, spocznie na wszystkich nas, na naszych rodzinach, na naszych planach i pragnieniach, teraz i na wieki wieków. Amen.